Witam na moim kanale i dziś zapraszam Was na prawie ostatni odcinek z mojego Plant Touru. Dlaczego prawie ostatni, to za chwilkę powiem. Wystąpią tutaj rośliny, które wybraliście Miss Plant danego odcinka. Jest ich 8. No i chciałabym, żebyśmy dziś wspólnie wybrali jedną z tych roślin, która zostanie Miss Plant całego sezonu drugiego. A dlaczego prawie ostatni? Bo niektórzy może się domyślają, nie pokazałam jeszcze moich storczyków. Będzie to prawdopodobnie niedługo taki odcinek, dlatego że jeszcze czekam, żeby część z nich po prostu rozwinęła swoje kwiaty. Z wszystkich tych roślin postarałam się tutaj stworzyć taką kompozycję. No sami ocenicie, jak to wygląda. I w tym miejscu dlatego, że u nas już trzeci dzień z kolei jest taki piękny dzień, pogoda, słoneczko cały czas świeci, niebo bezchmurne, także czuć w powietrzu nadchodzącą wiosnę. A zacznę od największej rośliny, która tutaj najbardziej chyba rzuca się w oczy, czyli od palmy areki. I to jest królowa mojej sypialni. Jest u nas już od 1,5 roku. Rośnie sobie w pobliżu okna zachodniego, balkonowego, ale z boku tego okna, także o żadnej porze dnia nie padają na nią bezpośrednie promienie słoneczne, ale widać, że jej to bardzo się podoba. Całą zimę wypuszczała liście, teraz tutaj wypuściła też taki gruby patyk, to wygląda właśnie na początku jak taki patyk, z którego myślę, że powstanie naprawdę duży liść. Tutaj nie stosuję żadnych zabiegów oprócz mycia jej co jakiś czas pod prysznicem i to jej się bardzo podoba. Następna królowa zielistka, która rośnie na ganku i to jest roślina, która zniosła takie naprawdę niskie dosyć temperatury, które tam są. Zresztą rośnie w pobliżu drzwi wejściowych. Często padały na nią takie podmuchy zimne wiatru przy otwieraniu i zamykaniu drzwi. I widzę, że to jej się bardzo podobało, to, że właśnie zimę spędziła w takim chłodniejszym pomieszczeniu, bo w porównaniu do innych moich zielistek, które tutaj w domu sobie mieszkają, to ona dużo ładniej wygląda. No jeśli pamiętacie, też ja po prostu pozbierałam ze skrzynek takich na dworze wszystkie zielistki i włożyłam tutaj do tej jednej wielkiej donicy. W tym roku też zamierzam zrobić sobie sadzonki z tych pajączków i przyozdobić nim na pewno jakieś skrzynki na zewnątrz, bo to jest taki tani, bardzo i efektowny sposób na to, żeby sobie upiększyć też balkon czy też taras. I razem z tą zielistką rośnie sobie tutaj też w donicy hedera, która bardzo dobrze również zniosła te warunki. I mimo że te dwie rośliny mają troszkę inne upodobanie, jeśli chodzi o podlewanie, to tak jak i widzicie, i jedna, i druga tutaj żyją sobie w zgodzie. Królową górnego korytarza została Aglaonema Maria. Pewnie dlatego, że ona została uratowana z półki śmierci i świetnie sobie poradziła. Kwitła na biało, już te kwiaty wycięłam, bo nieładnie wyglądały, a na ich miejsce teraz wychodzą z każdego pędu młode listki. I jest to roślina z tych, które dziś Wam pokazuję, najbardziej odporna na brak światła, czyli możemy ją hodować w takim bardziej zacienionym miejscu. Królem pokoju gościnnego, a właściwie w tej chwili to już roślinnego, został kaktus, ten właśnie fotel teściowej. I to jest chyba najstarsza roślina z tych dzisiejszych. Rośnie oczywiście wolno, tak jak większość kaktusów, ale myślę, że piękny, kulisty kształt. Do tego ma taką doniczkę też kulistą. Prawdopodobnie będę go chciała w tym roku przesadzić. No i to będzie wyzwanie, bo w tych okrągłych donicach ciężko wyjąć taki mocno rozbudowany system korzeniowy. No zobaczymy, jeśli mi starczy czasu, bo tych planów na tę wiosnę mam dosyć dużo. No jeśli starczy czasu, to również przesadzę tę roślinę. Najpiękniejszą rośliną jadalni zostało to Anthurium clarinervium. No i jest to roślina z dzisiejszych najciemniejsza i też najbardziej walentynkowa, bo dziś mamy walentynki, bo ma taki właśnie sercowaty kształt liści. Nie dość, że piękny kształt, piękny kolor, to jeszcze pokryta jest takim welurem, który pięknie mieni się w słońcu. Tu jest właśnie chyba jej jeden z największych liści. Tu jest jeszcze jeden taki duży, piękny. A tutaj mamy liść, który chyba w styczniu wyrósł. Jest troszkę mniejszy, ale i tak obawiałam się, że będzie gorzej, bo zima, a ona stoi na oknie północnym. No i tutaj nie wiem, czy mi się uda namierzyć, ale pojawia się następny liść i on wygląda na taki dosyć mocny. Nie wiem, czy widać. O, tutaj jest. Także nie jest to kwiat, a liść, także będzie już taki wiosenny listek wychodził.
Tutaj na karniszu mam podwieszonego starca Rowleya, który został królem salonu. Rośnie sobie w oknie balkonowym od strony południowej, czyli ma tam naprawdę bardzo dużo słońca. O tej roślinie często mówi się, żeby bardzo uważać z podlewaniem, żeby jej nie przelać, ale ja zauważyłam, że równie groźne jest przesuszenie tej rośliny. No i ja w tym roku to niestety zrobiłam i ona kilka pędów straciła, natychmiast uschły. Także muszę ją podlewać tak mniej więcej, mimo że to jest sukulent, mniej więcej tak 2 razy w tygodniu. Latem ona kwitła, miała drobne białe kwiatuszki, które wydzielały taki lekko cynamonowy zapach, bardzo przyjemny. No i jeszcze Wam powiem o niej, że jeśli wypuszcza takie małe, drobniutkie te kuleczki, perełki, to nie martwcie się tym, bo one po jakimś czasie po prostu urosną. Tak przynajmniej u mnie się działo, że powiększały się. Królową drugiej części salonu została paprotka, właśnie to Asplenium nidus campio. No i z tych dzisiejszych roślin powiedziałabym, że to jest taka według mojej oceny najtrudniejsza roślina. U mnie było jej ciężko zapewnić odpowiednie warunki, także bałam się, czy ona w ogóle dotrwa do tego odcinka, w którym będę pokazywała wszystkie te zwycięskie rośliny. Udało się, chociaż nie do końca, bo tak jak tutaj widać, końcówki niektórych liści są lekko brązowe, przesuszone. No widocznie wilgotność była dla niej zbyt niska. Mam nadzieję, że teraz już na wiosnę będzie tylko lepiej. No i też już widać, że z tej rozety tutaj idą młode listki. Także trzymam kciuki, bo zieleń jest taka piękna, soczysta, intensywnie zielona. No i teraz już wiosną powinno być, tak jak powiedziałam, coraz lepiej. I ostatnia roślina na dziś to królowa kuchni, czyli Schefflera Melanie. W dzisiejszym zestawieniu najbardziej złocista roślina, no i myślę, że o najpiękniejszym imieniu. Ona przez zimę troszkę mi stała, bo jak pamiętacie miała przędziorka i on jej zjadł czubek, ale widzę, że teraz zaczęła bardzo szybko rosnąć i wypuszcza tutaj już takiego malutkiego babyka, a wcześniej tutaj też wypuściła listek. Także zaczyna taki szybki wzrost. Zobaczymy, jak jej to pójdzie dalej.
I jeszcze na koniec rzut oka na grubosza. Przypominam, że na tę roślinę nie głosujemy, dlatego że ona ma już dożywotnio zapewniony tytuł honorowego króla całej kolekcji. Chciałam Wam tylko pokazać, że nadal żyje, ma się całkiem dobrze i nadal jeszcze kwitnie. Zaczął kwitnąć chyba w grudniu, już teraz nie pamiętam. No i te kwiaty do tej pory się na roślinie utrzymują. I to już wszystko na dziś o moich roślinach. Zapraszam Was do komentowania i do głosowania na wybraną przez Was roślinę. Jestem bardzo ciekawa, która z nich zostanie Miss Plant z sezonu drugiego. A teraz jeszcze kilka słów niezwiązanych z tematem roślinnym, więc jeśli jesteście ciekawi, zostańcie jeszcze na chwilkę. Niektórzy z Was prosili, żebym pokazała kolejne swoje prace dziewiarskie. I tu jest właśnie taki sweterek z kapturkiem, do tego buciki, chociaż niekoniecznie to jest ten rozmiar, co sweterek. Buciki są tak na teraz, jak zmierzyłam, mają 8 cm i Romek właśnie ma teraz taką stopę. Ale myślę, że dorobię do sweterka jeszcze coś większego. Tym razem korzystałam z kanału La Panda. Z okazji ostatniego filmiku dowiedziałam się, że wśród nas jest bardzo dużo młodych babć, które już są babciami albo lada moment zostaną tymi babciami. Cieszę się bardzo, że coraz więcej nas łączy i wszystkie te babcie serdecznie pozdrawiam i wszystkim nam życzę z okazji walentynek dużo, dużo miłości od wszystkich naszych bliskich. Na dziś dziękuję już serdecznie za spotkanie i do następnego odcinka. Cześć!